Witam Was, moi mili, w kolejnym filmie. No jak widzicie, głupiego robota lubię i zawsze sobie coś znajdę. E, dopiero co skończyłem sianokosy. I tak, wczoraj była tu łąka, jutro będzie już prawdopodobnie rosła kukurydza. E, no, pamiętacie vlogi z sianokosów, co wspominałem, że tych traw mam za dużo względem obsady i coś trzeba niecoś redukować. Już nieraz wspominałem, że te cztery hektary będzie do kasowania na właśnie kukurydzę, na konto kukurydzy, po kukurydzy będzie pszenżyto, a później się zobaczy, co z tego wyniknie. Nie wiem właśnie, jak tutaj po wielu latach łąki będzie z robakiem, czy nie trzeba będzie zaprawić kukurydzy od robaka. To będzie widać, jak się po prostu przeorze, czy, czy on jest, czy go nie ma. I tak, już połowę mam mniej więcej zawiezioną, około połowy. E, I jak jest godzina jedenasta czterdzieści, myślę, że do piętnastej uda mi się to ogarnąć. I później odczepiam rozrzutnik, czepiam pług, już nie chce mi się odczepiać przyczepy po prostu. Z tego względu, że jutro po południu będę miał zbieranie, a ją odpiąć i podpiąć to się deczko schodzi, więc po co sobie roboty dokładać, jak tu jest czym to przeorać. No i później właśnie tak, przeorze się, troszeczkę nawozu się posypie, jak się nawozu posypie, to się talerzóweczką uprawi i można będzie siać, także to wszystko będzie w tym albo w kilku filmach, zobaczymy, ile tego materiału się uzbiera do ogarnięcia właśnie, ale na razie póki co sobie tutaj rozwożę oborniczek, bo chcę to skończyć jak najszybciej. Jest w miarę blisko, tak? Bo to jest ósmy kurs, zobaczcie, zabudowania są praktycznie tuż, tuż i w trzy godziny spokojnie, niecałe, nawet dwie i pół godziny, osiem rozrzutników, także następne yy, osiem też myślę, że w te dwie i pół godziny jakby się udało, no tak szacunkowo pi razy oko do piętnastej, po piętnastej wyjechać z orką też to dzisiaj spokojnie sobie założę, tylko też trzeba będzie troszeczkę granic odszukać, jak to kilkadziesiąt, kilkanaście lat łąka, tak, nieprzeorywana. Z jednej strony po sąsiedzku łąka, z drugiej strony po sąsiedzku łąka. Także no wiadomo, jak to z tymi granicami jest, ale się pochodzi, popatrzy, poszuka i się coś na pewno odnajdzie.
No to teraz nie mówcie mi, że ja tylko same piachy mam. Valtra, gaz w podłogę, żeby te siedem i pół uzyskać. Jedynie na trzeciej, na trzecim biegu na M C daję radę. No żałuję, że nie wziąłem dłużej, odczepiłem od przyczepy, bo tutaj to jest mordęga, a nie orka, ale w sumie już zaraz pół hektara będzie zaorane, także już to pomalutko idzie, tak? Powoli, powoli. Tutaj tata zaczynał, ja w tym czasie prace takie przygotowawcze, można powiedzieć, do obrządku robiłem, żeby już wszystko było gotowe. Teraz zostało tylko podoić, także luz, a ja sobie mogę w tym czasie zaorać. Chciałoby się dzisiaj to zrobić i może do jakiejś dwudziestej godziny się uda to poprzekręcić. No zobaczcie, jaka tutaj jest ziemia. Tutaj jest już glinka. Trochę na, nabiorę, żeby sprostować, bo jest krzywo. To i tak talerzówka wymiesza bez problemu, a tym bardziej siewnik talerzowy to tu troszeczkę wysadza pług. Mam klucz, żeby w razie co jeszcze mam możliwość z ostatniej skiby dłuta są dłuższe przerzucić na pierwszą. To może wtedy nie będzie wysadzać. Ale nie jest tragicznie, tak? Jeszcze nie jest tragicznie. Wszystko przekręca, zakrywa. Tutaj jutro trzeba szybciutko uprawiać, nie ma zmiłuj. Nie ma litości. Żeby się udało. No w sumie, kurde, trzeba było brać dużą waltrę. Ta jednak na piachach to sobie radziła bez problemu. A tutaj jest ciężejsza gleba, plus do tego łąka wieloletniej orki i wychodzą kwiatki. No też ten pług to jest rozstawiony za bogato na ten ciągnik, bo cztery razy pięćdziesiąt to no to jest ciut aż nad, ale jak wspominałem przed chwilą, na piachudrach to sobie ten ciągnik dawał radę aż śmiało. No i też na, na polach, które wieloletnie się orało, no to też inna rozmowa, tak? To już to troszeczkę lżej szło, a jednak tutaj w starej łące, co na dwadzieścia lat nie była kręcona, to nie ma co się dziwić, że siódme poty ciągnik wylewa.
Kurna, chciałem sprostować to. Wyszło jak wyszło. No nic, nie ma co prostować. Na koniec się to sprostuje wszystko samo. I patrzcie, wychodzi, skubaniec wychodzi. To na wszystkich czterech, także tutaj mi nic to wiele nie da. Zamiana dłut, bo wszystkie cztery wyłażą skiby. Powinny być już nowe. Także jak następną łąkę będę orał, to już do wymiany komplet dłut i większy ciągnik. Powoli, powoli, ale ubywa już tak gdzieś dwie trzecie mam mniej więcej zaorane. No to ładnie. Dwie godziny, dwie trzecie zaorać, także godzina jeszcze mi została. Działka dokładnie trzy dziewięćdziesiąt dwa, czyli tam niecałe cztery hektary, ale w uogólnieniu zawsze mówię cztery hektary. Zastanawiam się, jaką z obsadą na kukurydzę zrobić. Pewnie hektar posieję z obsadą siedemdziesiąt osiem i resztę będzie siane na osiemdziesiąt dwa, bo mam cztery worki i naprawdę troszeczkę. Także mogłoby mi to zabraknąć właśnie na tym hektarze. E, bym zaoszczędził sobie nasion na następne trzy. Hektar, nawet taki dobry hektar dla pewności, zasiać ciutkę rzadziej i resztę po prostu normalnie. Tak patrzę między jedną drogą a drugą drogą. Niektórzy ludzie zwalniają, patrzą się, co ten człowiek odpierdziela, tak opiknął łąkę orze, toż to miód, sam miód, a on to łoże. No, ale nie każdy zna sytuację i nie każdy wie, że tej trawy u mnie jest za dużo, a już po prostu niekoniecznie mam gdzie te łąki wyorywać. Nie chcę robić po prostu czegoś takiego, że będzie tak, kawałek gdzie jest wyżej jest orne, kawałek gdzie niżej łąka i znowu orne i taką szachownicę, bo naprawdę to dużo utrudnia w pracy. Jak jest pole, niech to będzie z brzega w brzeg. Pole, no chyba że jest naprawdę jakaś duża działka i to pozwala, tak jak tam gdzie siałem A G osiem. Oczywiście jak ona troszkę przestanie plonować tak dobrze, to jej zmniejszę i zwiększę ornych, tam powiedzmy o te dziesięć metrów, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia metrów będę mógł pola poprzedłużać, bo już teraz jest sens, bo jak wcześniej nie dokupiłem tych dwóch hektarów, to tam było tylko e, trzy hektary łąki, tak, niecałe, e, i nie byłoby do czego jeździć, jakbym te pola po prostu powiększał. A teraz po prostu popatrzyłem się, że spokojnie można to zwiększyć, ale na razie młoda trawa, świeżo zasiana, to po prostu jej szkoda. I tak właśnie stopniowo, gdzie się da, Bym chciał wprowadzić ornę, ale nie bardzo gdzie się da. Dlatego u mnie też jest taki troszeczkę zapas paszy, z tego względu też, że e, te łąki w zeszłym roku naprawdę rekordowo plonowały i tego zapasu powstało. Jak jest suchy rok, to tych łąk wcale, powiem wam, że za dużo nie mam, chociaż te cztery hektary mogę sobie spokojnie wyrzucić z użytkowania na jakiś tam czas, jeżeli będzie potrzeba, albo jeżeli tamten dołek, tamten, tamten głęboki będzie stwarzał dużo problemów, to po prostu yy, wróci tu łąka albo wróci od końca łąka, tak? Ten hektar z kawałkiem z tyłu będzie łąką, a tutaj będzie do tego po prostu doła orne. Wszystko wyjdzie w praniu, na razie nie ma co planować. Ogólnie kukurydzę tu się zwijam przed deszczami, żeby posiać właśnie, żeby się nie grzebać na tamtym dołku. A jak nie powschodzi, jak wymoknie, to nic tam wielkiego się nie stanie. Te parę arów gorzej to by było mijać, dzielić, knocić. Tak jak wspominałem, nie lubię takiej szachownicy. Jeszcze byłaby opcja zostawić dojazd, powiedzmy te dwanaście metrów, niecałe jedenaście na dwa przejazdy kosiarkami i żeby w poprzek to ciąć, ale to też jest zbędny kłopot. No, czas pokaże, wedle potrzeb wszystko będzie robić. A może być tak, że po prostu uda mi się rozbudować oborę w jakąś tam niedalekiej przyszłości i ta obsada będzie większa i po prostu będzie konieczność, żeby wróciła tutaj trawa. No i finito, orka zakończona, poprzeczniaczki odorane, można uciekać do domu. Bardzo mi zależało, żeby to dzisiaj zorać, mimo że dłuta na lemieszach już są stępione, resztkę ich jest i miejscami troszeczkę pług wyłaził, ale nie było gdzie już po prostu tego po południu kupić, to raz, a dwa, na środę nadają z powrotem deszcze i jak mi w to napada w tamten dołek, to nie będzie opcji tego zasiać, więc no nawet i patrzyłem na pogodę, no to później to nie nadają zbytnio pogody, ty poprawy, tylko codziennie przelotne opady praktycznie, no nie wiadomo jak temu wierzyć, ale lepiej wykorzystać te dwa dni pogody i po prostu to zasiać. Jutro rano lecą tutaj nawozy szybciutko i uprawa talerzówką i zaraz za talerzówką siew. Witam drugiego dnia zmagań tutaj z łąką, którą właśnie przesiewamy kukurydzą. Idzie odmiana Danubio z V O dwieście czterdzieści. Zaprawiona ona jest już standardowo OptiPlusem, także e, ptactwo nie powinno tutaj zaszkodzić. Robaka drutowca nie widać w ogóle.
Nie na każdej łące po prostu jest i, i na to też trzeba zwracać uwagę, e, jeżeli dobieramy tutaj zaprawę pod nasze nasiona, czy, czy taki właśnie szkodnik występuje. Nie ma go tu praktycznie, nie widać, nie wiem, może się pomyliłem i jeszcze teraz go nie ma, jeszcze się nie namnożył, jeszcze jest za wcześnie, ale miejmy nadzieję, że krzywdy nie zrobi i nie trzeba będzie tutaj przesiewać. Generalnie jakie nawożenie poszło? Na początek wsypałem Big Baga soli potasowej i Big Baga N P K pięć, dziesięć, dwadzieścia z siarką i magnezem. I tutaj tak mi tego poszło gdzieś osiemset kilo, dwieście kilo mi tej mieszanki zostało. To posypałem większą tą część lucerny tym, co pozostało, także tam już też troszeczkę tego nawożenia dorzuciłem. No i co dalej? Dalej poszła tona saletrzaku, czyli azotu nie powinno zabraknąć, dwieście pięćdziesiąt kilogramów saletrzaku na hektar, to jest bardzo bogato. No ale to jest późny siew, także nie ma co oszczędzać. No i podsiewacz tego samego N P K wsypałem Big Baga i gdzieś tak ze dwieście pięćdziesiąt kilo zostało mi polidapu, może niecałe, jakieś dwieście kilo. Także takiej mieszanki ze sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu kilo na hektar jeszcze pójdzie, także fosforu też powinno wystarczyć, zwłaszcza że e, trawa raczej przy pierwszym pokosie nie wykorzystała całej dostępnej ilości tego, co było rzucone, także jeszcze stamtąd deczko zostało. No wiadomo, ten nawóz w podsiewaczu nie, nie wymiesza się dokładnie. Przy tych skrajnych rządkach będzie więcej polidapu, przy tych wewnętrznych więcej N P K, ale tutaj ta gleba raz, że to nie jest jakiś piach, dwa, nie jest wyjałowiona, e, trzy, e, O P H dbałem, bo na jesieni było wapnowane, e, po upływie co trzy lata, trzy lata temu i teraz też było wapnowane, także, e, P H powinno być blisko sześciu, także też powinno to sobie radzić, e, te rośliny. E, więc, e, tylko teraz wszystko zależy od pogody, żeby nie było jakichś tam ulewnych deszczy, żeby tej ziemi nie zasklepiło, nie zassało. A jak już będą wschody, to niech będzie ciepło i wilgotno, wtedy ona sobie z pewnością poradzi. No i jestem na półmetku siewu kukurydzy, może już deczko za połową. Tata właśnie kończy uprawę talerzówką. Tam od tej miedzy trzeba było parę razy przyjechać więcej, bo tam od niej było dorywane i wiadomo, że jak się podoruje nie na cały pług, to gdzieś tam coś się odwinie, coś się zaplącze, więc y, trzeba troszeczkę więcej czasu poświęcić na uwagę. Warunki nie były idealne do orki, ale robiłem co mogłem, bo też tutaj dużą Eee, dużym minusem były te zdarte dłuta na, na lemieszach. Dzisiaj przypatrzyłem się, to jeszcze lemiesze od biedy ten sezon przeciągnął, ale dłuta już muszę nowe kupić, bo następnej łąki nie mam co się właśnie podejmować z nimi orać. No i tak pod lucernę pewnie pójdzie bez obornika, orka prosto w łąkę. Jeszcze troszkę pewnie wapna trzeba będzie dorzucić. Pójdzie kreda granulowana, żeby te P H podciągnąć. Obornika na płycie nie mam, mam tylko te osiem przyczep praktycznie, co wywiozłem przed sianokosami. E, więc będzie bez obornika, tak? To nie jest chyba jakimś większym problemem na lucernę. Ten obornik nie jest konieczny, to lucerna ma tą glebę użyźnić, tak, pod przyszłe rośliny, a nie jej dostarczać, także tam aby P H było. I może jakiś specjalny nawóz po, pod lucernę do tego dojdzie i po prostu siew, także pług przygotować i dwa dni roboty i te nie sześć hektarów, no kawałek muszę zostawić, tak? Bo tu na kawałku jest mokro, tam jest też sterta ze słomą, to żeby było, było gdzie robić po prostu tą stertę, to te ze trzydzieści arów z tej sześciohektarowej działki będzie wyłączone. I jeszcze, kurczę, zostanie mi w tym tygodniu, pewnie jutro przyjedzie tutaj pewna osoba, która zmierzy P H gleby pod tą lucernę i to już właśnie podpowie, co dalej, jakie kroki z tym czynić. A tymczasem trzeba siać. Bociany, jak widać, przyleciały, wrony też. Teraz dla nich to raj, bo tutaj ziemia odwrócona, coś zawsze znajdą.
Kukurydza już rośnie w najlepsze. A ja właśnie wracam z oporowego zbierania trawy, także do zobaczenia w kolejnym filmie.